Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Jesteśmy w naszej restauracji. Jeszcze bez nazwy, jeszcze, jeszcze nie zaczynamy i chyba przełożymy lekko otwarcie z powodu, że są pora deszczowa i są ulewy cały czas. Pracownicy, robotnicy nie dojeżdżają. Kilka paczek czekam, takich można powiedzieć niezbędnych sprzętów, które może nie niezbędnych sto procent, ale, ale potrzebuję. Nie przyjeżdżają fachowcy, żeby mi stół tu zmontować. Nie mam na czym postawić pieca do pizzy. No można robić na podłodze, ale to nie robota jest, prawda? No cały czas leje, nawet ciężko nagrywać, bo jest i szum i nigdzie nie można wyjść. Tutaj są fachowcy u sąsiada, którzy mają mi zespawać stół. Widzicie, mają tu spawarkę, wszystko. Ale oni mówią, że zaczną u mnie to robić, jak skończą u sąsiada, u sąsiada robią daszek i jak pada, to oni siedzą i nie robią, nie? Tak to wygląda. Co dalej? O coś wam chciałem pokazać. Dalej piję sobie poranną herbatkę, puer. Polecam wszystkim. Słuchajcie, zawsze, już teraz może mniej, ale na początku zawsze, szczególnie wieczorem czy jak jakiś półmrok, mówię, ale tu pająk siedzi, ale pająk. A Stryry tutaj przyczepiła taką spinkę do włosów, nie? A tak z daleka zawsze tym kształtem mówię, co za pająk tutaj wlazł. Przypominam, jesteśmy w Azji Południowo-Wschodniej, tutaj takie różne gadziny się zdarzają. No tutaj właśnie chcę ten piec do pizzy ustawić. No gdzie go będę na, na ziemi postawię, bez sensu, nie? Mamy takie małe problemy. Wczoraj mi wysłali z Phnom Penh polskie wędliny, polska kiełbasa i mamy tutaj oddział firmy wysyłkowej na naszej dzielnicy, zaraz obok. Tylko że to jest nowy oddział, on ma z tydzień czasu, ale już tutaj mi piec wysłali, ja już tutaj stąd do Krzycha wysyłałem nóż. No ale wczoraj pracownicy mojego kolegi, który mi to wysyłał, poszli w stolicy, w Phnom Penh, wysłać tą paczkę i tam im się upierali, że moja dzielnica nie ma, nie ma biura, nie ma magazynu tej firmy kurierskiej. Nie będziemy nazwy wspominali, bo szkoda ich. No i wysłali to i teraz mam dziesięć kilometrów do odbioru. Jest deszcz, akurat w tym momencie ustał, więc jadę. To są produkty z mięsem, tak? Także to się trzeba jak najszybciej odebrać i do lodówki, czy do zamrażalnika. Także no takie problemy przez niekompetencję jakiegoś pracownika, który do tej pory nie wiedzą, że mają tutaj biuro, już od tygodnia istnieje. Fakt, że ono jest świeże. Pisałem maila przed chwilą jeszcze do nich, żeby mi to przesłali tutaj. Pojadę jeszcze tutaj i się zapytam tej kobiety, co tutaj jest, żeby zainterweniowała, bo po co ja mam jechać? No i tyle, nie? Także takie kłopoty dnia codziennego przez niekompetencję kogoś tam, gdzieś tam. No ale trzeba sobie też z tym radzić. Dobra. Słuchajcie, ktoś umarł i jest kremacja w świątyni, tak to się odbywa. Wczoraj były modły też i walenie w bębnów.
No właśnie Strelej zadzwoniła, zrobiła tam mały raban. A zobaczcie, gdzie prezes. Jaki boss tutaj sobie usiadł na fotelu. Strelej się tak nakręciła, że do tych robotników mówi, no pada, nie robicie dachu, moglibyście się za to wziąć, nie? No bo oni wcześniej mówili, że mi to zrobią, ale dopiero jak skończą tam, a że pada, to tam nie mogą skończyć, siedzą, jedzą świniaka, prosiaka, nie? I łoją browary, a teraz mówią, że mają za mało takich poprzecznych kątowniczków, co by mi mieli dospawać, nie? No nieważne, tam pada, ciężko się nagrywa teraz, bo, bo, bo cały czas leje. Także mi się też przedłuży otwarcie, bo no nie przychodzą pewne rzeczy tak jak powinny. Tak samo te rzeczy z Chin, stoi wszystko, tak więc powoli. Opóźnienie mamy kilkudniowe z otwarciem knajpy, ale to można powiedzieć, można się było spodziewać, tak? No i Sreje na swoim wkurzeniu pogoniła chłopaków też do roboty. Yy, jedzą, piją, nie mogą skończyć dachu sąsiadowi, od tyłu robią daszek, no bo pada, tak? Ale mówię, jeszcze im cztery piwka dałem i chcą dychę, dziesięć dolków za robotę i porobią cztery, po dwa wsporniki, bardzo dobrze, nie? Dobra, my czekamy na tą paczkę z kiełbasami. Nie chcą nam tego przywieźć. Srejle je-, jedzie tam do tego magazynu robić dymy. Odbierze przy okazji paczkę, no bo musimy odebrać, bo nam się zepsuje, nie? I mówi, że podymi trochę sobie, bo jest, widzę, nakręcona. Dobra, Srejle jedzie odebrać kiełbachy, a chłopaki już robią. Zrobili sobie przerwę, jeszcze mi tu naprawią, bo mam do naprawienia ten, ten do, jak się mówi, wieszak, nie? A dzisiaj rano dostawa była pudełka do pizzy. pięćdziesiąt centów za jedno, czyli co, dwa złote, dwa pięćdziesiąt, to nie jest tak tanio, nie? To jest do tej dwunastocalówki. dwanaście calów pizza, czyli pudełko jest ciut większe i taki ketchup, proszę Państwa, no bo wiecie, pizza bez ketchupu. Mieli dać Heinza, dali taki. I to tak w sumie bez pytania przywieźli, ale potrzebowałem jeszcze inne rzeczy od nich potrzebuję, musztardy, ale nie mają. Mają jakieś super drogę. Znaczy, mają Heinza dwieście pięćdziesiąt pięć gram za dolar siedemdziesiąt pięć, co jest ok cena, a ta sama Heinza pakowana trzysta osiemdziesiąt osiem gram kosztuje ponad pięć dolarów. Nie ma logiki żadnej w tym wszystkim. Także czekam, aż przyjdzie ta tańsza, która jest tą samą, tylko inaczej pakowaną. No, robota. Ja się tylko się boję, żeby krzywe to nie było, ale już chłopaki pierwszą część wykonali. Jak dobrze zrobią, to jeszcze im dam jeden, bo jeszcze mam cztery nogi, żeby mi jeszcze jeden wyspawali. O innych wymiarach po prostu. Także powiem wam, że Strejle wchodzi na kolejny etap. Na początku sama siebie ogarnęła, czy może napowiedzieć, tak wykazała to, że, że jest tutaj gospodynią, gospodarzem i, i, i robi wszystko tak jak trzeba. Ten angielski coraz lepszy. A dzisiaj weszła już na kolejny etap, bo zaczęła innych rugać, tak? Zjebki dawać, wysyłać, co mnie bardzo cieszy. A zarazem mam pewne obawy, żeby to się pewnego dnia na mnie nie przeniosło. No ale to zawsze do przodu, nie? Srejle wróciła. How much?
Ten dollar.
Srejle wróciła.
A chłopy będą mi lampę jeszcze montować tutaj, tak samo jak jest u sąsiadów. Ona będzie podpięta pod tą lampę, czyli będziemy mieli tu włącznik, wyłącznik. Bo ja na początku chciałem tu puścić, ale mówię, kiedyś się zgniecie kabel, on się przetnie tu i cała krata będzie wtedy pod prądem. Pierwsza rama zrobiona. Pytam się, czy chcą drugą, mówią, że nie mają tych profili. Mówię, to jechać kupić, nie? Tu nam jeszcze naprawią ten wieszak. Aha, no i to mamy od Koch Kong Sausage, naszych znajomych, co znacie. A następna przyjdzie od Techa, żeby tam od każdego coś zamówić. Zaraz muszę to do lodówki wrzucić. Ten leży, zobaczcie, jak się położył normalnie. Opala się, bo tu przy spawarce. Ty zobaczcie na chłopa, ja mówię, jak ty tam sięgniesz? On mówi, nie bój się, sięgnę, nie? Wyłączyliśmy bezpieczniki i sięgnął. Dobra, nagrywam na lampie, bo światło mamy przecież wyłączone, bo bezpieczniki wyłączyłem chłopy. Robią ten, nie? Co tu mamy? To dostaliśmy jako gratisy, żeby poczęstować naszych gości. To są gratisy. Kurde, sporo tego nawet. Podziękować. No jeszcze. I jeszcze. To jest wszystko gratis. A to są kiełby na grilla. I nie tylko. Także no, mamy, jesteśmy uzbrojeni. Oczywiście nie omieszkałem otworzyć jednej paczki i spróbować. Wyśmienita. Polskie smaki. Nie do zdobycia generalnie w Azji, gdzieś w sklepie od tak, nie? Srede była odebrać hajs z bankomatu, bo chłopaki nie mają no tej apki, żeby im przelać. Srede oczywiście nie omieszkała kupić sobie khmerskiego jedzenia, bo to lubi. No tak jak my lubimy właśnie te nasze kiełbasy, tak każdy, kto się na czymś wychował, to lubi. Później jak otworzy, to pokażę. Zobaczcie, chłopy sobie teraz tu po pracy zarobili, to sobie grilla robią. Mówię, gonić go, bo, bo ten, e, dali mu taką obrożę przez moment. Taka trzymała. Mówię, gonić go, bo pozjada im te. Dobra, Sreje sobie tam odgrzewa. Ja mówię, ja jeść nie będę. To są takie ichnie gołąbki. Zobaczcie, bo to są papryki faszerowane mięsem. Mięsem, może nie gołąbki, tak? Papryki faszerowane mięsem mielonym. Tutaj taka sałatka z kiełki widzimy. I tutaj to, co miała wczoraj. Ja na razie nie jem. Ja to w nocy zjem. A jeszcze dzisiaj robię te kurczaki, bo wczoraj ich nie zrobiłem. Muszę dzisiaj zrobić kurczaki w occie koniecznie, żeby się nam nie zmarnowały. Zakupiłem używane szyldy. Zakupiłem z Kampotu od jednego gościa używane szyldy. On mi je jutro wyśle i pojutrze przyjdą. Ale musimy pozmieniać wiele, no, wiele spraw, wiele szyldów. No bo to są ramy do szyldów i musimy nasze, nasze naklejki, nasze loga. Yy, chyba z-, posłużymy się starą Polonią, ale to jeszcze nie jest pewne. Zobaczymy, nie? No, Srejrej sobie taki lunchik zapodał. Oczywiście wszystkiego nie zje, nie? Dwa rodzaje rybki. To miała z wczoraj, to, to będziemy jeszcze wieczorem kończyć, nie? Dzisiaj się jej należy, bo to dużo roboty wykonała. Jednym słowem jest dzisiaj agresywna. Mam nadzieję, że się na mnie nie przełoży.
Dobra, ja jadę, trochę kropi deszcz, ale jadę rozejrzeć się, czy gdzieś tu blat załatwię do tego stołu. Słuchajcie, przyjechałem na miasto, szukam paru spraw. Słuchajcie, a tu mamy właśnie ten nowy Virak Buntham, czyli te przesyłki. Oni też mają usługi autokarowe do innych miast dla ludzi. Pojedziemy może jeszcze na plażę, zajedziemy. Ja cały czas szukam tutaj, żeby ktoś robił te blaty, wycinał. A jeszcze tam parę punktów musiałem obskoczyć w innych sprawach. Podjadę do Chińczyka montażowego sklepu, zobaczę, może u niego można takie coś zamówić. Dla urozmaicenia kontentu i po drodze podjechałem na plażę. Mamy tą plażę praktycznie pod samym nosem, więc od czasu do czasu warto podjechać. Zobaczcie, ostatnio była wichura i palmy powyrywało. Lub, nie wiem, lub inna sprawa, może je przywieźli do nasadzenia? Nie wiem. Nie, no chyba powyrywało. Chociaż nie widzę dołów, może do nasadzenia. Sprawdzimy, czy woda jest słona. A tam miasto w oddali. Woda słona, sprawdzone. Tam różnego rodzaju wyspy, wysepki. Dobra. Wracamy pracować. A w ogóle to się zbiera na, na ostry deszcz. Tutaj pani robi grillka, przywieźli jakieś rzeczy. Kupiłem dwie sztangi hirosów i pojemniki. Ja wróciłem teraz, trailer jedzie na zakupy, mówi, że trzeba to pościel na zmianę. No i ma rację, bo trzeba na zmianę kupić. Bo w sumie co to? Jedna pościel, pani? No, no tym bardziej, że jak tu się wypierze rano, to nie wyschnie na wieczór, bo mówiłem wam, jest straszne y, wilgotna temperatura teraz, wilgotne powietrze. Dobra, nie temperatura, tylko powietrze. Chyba powoli będę kończył ten odcinek i zaczynał następny, tak więc chcę was pozdrowić, podziękować za oglądalność, zaprosić was na kolejne odcinki, a wy żebyście zaprosili, bo to jest najlepsze, co możecie dla mnie zrobić, to zaprosić fizycznie, normalnie swoich znajomych, rodzinę, powiedzieć, że jest taki gościu w Kambodży, może trochę niekonwencjonalny, czasem taki, czasem siaki, i zaprosić na ten kanał. To by mi jakby najwięcej daje. Bardzo wam dziękuję, również komentarze, oczywiście łapki i subskrypcje, dzwoneczki i tak dalej. Pozdrawiam, cześć!